Czy chcesz, żeby czasem ktoś inny zrobił to za ciebie? Jak zrobić taki efekt? W czacie GPT wybieram opcję zobrazuj i wpisuję taki prompt. Generuje się obraz. Wybieram ten, który najbardziej mi odpowiada i pobieram. Następnie wchodzę na tą stronę. Z biblioteki zdjęć importuję zdjęcie kota. Wybieram sobie ruch kamery. Jest dużo do wyboru. Ja wybieram debiut. Tutaj również wpisuję prompt, tym razem w języku angielskim i zatwierdzam tym różowym przyciskiem. W tym momencie generuje się film. I film jest gotowy. Wystarczy go pobrać. Banalne, prawda? A jakie efekty?